Powracający do M Z W Zeritus zmierzył się z ulubieńcem publiczności Rafaelem Kidem. W trakcie starcia Rafael stara się wykorzystać szybkość, by utrzymać kontrolę. Jednak przewaga fizyczna Zeritusa sprawia, że to niemiecki zawodnik dominuje w tym pojedynku. Kidowi udaje się powalić olbrzyma, lecz to Zeritus śmieje się ostatni, kończąc walkę potężnym chokebombem. Podczas Triple Threat meczu Lady Killer oraz Rick Baxter współpracują przeciwko Axelowi Foxowi, jednak ten nie daje za wygraną i kontruje akcje swoich przeciwników. Lady Killer wykazuje się pomysłowością i wyklucza z walki niemieckiego weterana przy pomocy kajdanek przypiętych do lin. Jednak najwięcej skorzystał na tym Axel Fox, który przypina Killera, by sięgnąć po zwycięstwo. Pojedynek o miano pretendenta do pasa mistrzowskiego M Z W to prawdziwa bitwa. Matt Bachna po raz kolejny niczym niezawodna niemiecka maszyna buduje swoją przewagę podczas walki. Jednak zdeterminowany Asmund zaskakuje rywala potężnym crossbody, przypominając wszystkim, że Niemiec nie jest jedynym powerhouse'em w M Z W. Choć wszystko wskazywało na to, że starcie zakończy się w tamtej chwili, Rick Baxter miał inne plany. Przez jego interwencję w ringu dochodzi do zamieszania, do którego dołączają Axel Fox i Rafael Kidd. Pozbawiony wsparcia Baxtera, Bachna ulega kolejnym atakom Wikinga i zostaje przypięty po raz pierwszy w historii M Z W. Polish Hammer oraz Stanisław Van Dobroniak idą na całego w pojedynku hardkorowym. W ruch idą świetlówki, drut kolczasty, a nawet przepychaczka i deska klozetowa. Gdy Stanisław szykował się już do zakończenia pojedynku, Jędrusiowi udało się częściowo skontrować atak polskiego Adonisa, przez co razem wpadają przez stół i walka kończy się podwójnym nokautem.
Crane od dłuższego czasu dawał się we znaki członkom rosteru M Z W swoimi przechwałkami i nieczystymi zagrywkami. Dlatego w starciu z dwukrotnym mistrzem M Z W Shadowem nie miał co liczyć na taryfę ulgową. Shadow pokazuje swoje doświadczenie i pewnie rozpoczyna pojedynek. Jednak Crane z asystą Madmana Charliego zyskuje kontrolę nad przebiegiem starcia. Ciągłe próby wykonania package piledrivera nie wychodzą Crane'owi na dobre, ponieważ Shadow wyprowadza potężną kontrę. Widząc swojego kompana w opałach, Madman Charlie ponownie interweniuje, ale tym razem Shadow wykorzystuje błąd duetu w opaskach i odpłaca się obu zawodnikom, demonstrując na nich swoje akcje kończące. Open Challenge Apollo Andersona nie obył się bez ostrych słów boskiego Apollo, który wyśmiał zarówno pozostałych członków rosteru M Z W, jak i zgromadzoną publiczność. Na te słowa odpowiedział niemiecki zawodnik Dynamic Dave, który pewnie wszedł w starcie, pokazując Apollo, na co go stać. Jednak Anderson, wykorzystując nieczyste zagrania, przejmuje inicjatywę w pojedynku. Walka kończy się, gdy Apollo popycha Dave'a na sędziego. W wyniku zamieszaniu Anderson wyprowadza cios niżej pasa i przypina Dave'a z pomocą lin. W walce wieczoru broniący tytułu M Z W Damien Rothschild podjął wyzwanie Justina Joya. Obaj zawodnicy wykorzystują swoje umiejętności techniczne, jednak brutalna siła Rothschilda wdaje się Justinowi we znaki. Szala zwycięstwa przechyla się raz w jedną, raz w drugą stronę i gdy już mogłoby się wydawać, że zwycięstwo należy do pierwszego mistrza M Z W w historii, to Rothschildowi udaje się uniknąć elbow dropa Justina i założyć własny submission. Schwytany w armbar, Joy jest zmuszony odklepać i tym samym poddać walkę. Po zakończeniu starcia dochodzi do konfrontacji między niepokonanym mistrzem a nowym pretendentem do pasa, Asmundem. Wojownik z północy wyśmiewa Rothschilda i wróży mistrzowi rychłą śmierć podczas ich starcia na Project Six. W swojej przyszłości Wiking widzi chwałę i tytuł mistrzowski M Z W. Sobota, dwudziestego czwartego sierpnia, Wrocław, Czasoprzestrzeń. Otwarcie bram, godzina osiemnasta trzydzieści, start godzina dziewiętnasta. M Z W Project Six Death and Glory. Bilety dostępne na m z w kropka ewenea kropka p l oraz przy wejściu.